Witajcie na kanale Alfabetyczna. Ja nazywam się Aniela i dziś przedstawię Wam mój TBR na nowy rok. Więc zaczynajmy! Pierwsza książka, którą Wam tutaj przedstawię, to jest A Series of Unfortunate Events: The Austere Academy, czyli po polsku Seria niefortunnych zdarzeń, Surowa Akademia. To jest książka z serii i to jest akurat piąty tom. Przeczytałam 4 i bardzo mi się podobały. No i też oglądałam serial, który też był świetny. No i ta seria mnie tak wciągnęła, że chętnie sięgałam po nowe tomy. I tu mam piątą część. Jestem bardzo podekscytowana, nie mogę się doczekać, żeby to przeczytać. No i to jest historia o trzech sierotach. Ich rodzice giną na początku w okropnym pożarze. I mamy tu Lemony Snicketa, który robi śledztwo na ich temat i bada, co się z nimi działo po kolei. I on nam po prostu to opowiada w bardzo miły sposób i kocham to, jak Lemony Snicket daje swoje myśli w to. To mi się bardzo podoba. Więc to tyle na temat tej książki. Następna książka to są Niesamowite przygody 10 skarpetek, 4 lewych i 6 lewych. To jest książka o skarpetkach, które uciekają z pralki. I to jest pierwszy tom, bo chyba jest 5 albo 6. I po prostu te skarpetki przeżywają dziwne przygody. My o nich czytamy. To jest bardzo miła książka, dlatego że mama mi ją czytała, gdy ja byłam mała i chciałabym przekonać się, czy takie samo wrażenie teraz na mnie zrobi, kiedy już trochę przeczytałam książek. Jest nie za gruba i są też tu piękne ilustracje, zaraz pokażę. O! Bardzo mi się podobało, kiedy byłam młoda, a teraz mam nadzieję, że tak samo mi się spodobają. Jest też nie za dużo tekstu, jak widać, więc bardzo się cieszę na tą książkę i chętnie ją przeczytam, ale myślę, że to nie od razu, tylko kiedy będę miała czas. Dobrze, następna książka.
W 80 dni dookoła świata. Coś, do czego się raz zebrałam, kiedy byłam młodsza i nie dałam sobie rady. Ale teraz myślę, że dam sobie radę i bardzo będzie mi się podobała. I to jest o Philisie Fogge książka. I to jest właśnie o tym Philisie Fogga, który robi zakład, że w 80 dni okrąży cały świat dookoła. No i przyjmuje ten zakład i my czytamy o tym, co się działo podczas jego podróży i jakie przygody przeżywał. Bardzo dobre. Ja znam zakończenie, bo znam historię, lecz nie będę zdradzać, bo nie chcę wam spoilerować. No, myślę, że dobrze o niej opowiedziałam. Bardzo się ekscytuję na tę książkę i nie mogę się doczekać. Dobrze, to chyba nie muszę nic więcej powiedzieć. Kolejne dwie książki to są dwa tomy Mariolki. Jeden to Normalnie mega ferajna, zwariowane powieści dla nastolatek. No, nie jestem jakoś podekscytowana, ale powiedziałam, a już od roku tam sobie stoi. Pomyślałam, że fajnie by było zacząć, bo jest tego o wiele więcej z tego, co tu widzę. Widzę tu jeszcze dwie, ale pewnie jest jeszcze więcej tomów Mariolki, więc no, to ciekawe, że taka niepozorna książka może mieć tyle tomów. No i to jest po prostu historia o Mariolce, która nie lubi swojego imienia, idzie do szkoły i różne rzeczy się dzieją. To jest książka o problemach nastolatek po prostu, o tym, co przeżywają i o tym, jak to się wszystko dzieje, ale podane w bardzo miły sposób. I tutaj mamy też taką dziewczynę, która jest wielkim wrogiem Mariolki i nie pozwala jej podkochiwać się albo zaprosić na randkę chłopaka, w którym się podkochuje. No. I ona się nazywa jak? Barbie Pustoblonda. Ja kiedy pierwszy raz usłyszałam tą nazwę, to coś takiego jest w książce i się zdziwiłam, że takie jest określenie. Ale ciekawe określenie, nie powiem. No. Ja to tu dałam, bo myślałam, że fajnie będzie przeczytać to i chętnie to przeczytam, bo to jest taka książka, która mi zalega na półkach. Ale popatrzcie na te kartki, takie strasznie białe. Ale bardzo widzę, że mało słów na kartce, więc to też dobre. Dobra.
Następna książka. Trzymaj się z dala od Hazel Wood. To jest książka, którą dostałam na święta i uznałam, że skoro przeczytałam Złodziejkę Książek, którą też dostałam na święta, to też powinnam przeczytać Trzymaj się z dala od Hazel Wood. Hazel Wood to opowieść o dziewczynce, która przybywa z matką na pogrzeb babki, a ta matka tajemniczo znika i zostawia jej tylko jedną wskazówkę. No i jak to tytuł mówi, jest to Trzymaj się z dala od Hazel Wood. A Hazel Wood to jest las, obok którego zginęła babcia i dzieją się różne dziwne rzeczy. Więcej nie wiem, tylko tyle wywnioskowałam z opisu. No i to tyle. Nie mam tu nic więcej w sumie do powiedzenia. Myślę, że może mi się nie spodobać, ale nie nastawiam się negatywnie. Myślę, że mi się będzie ok. Będzie gdzieś tutaj 3 gwiazdki. Więc świetna książka. Do przeczytania myślę, ale jeszcze nie wiem, bo jej nie przeczytałam. Kubuś Puchatek. Bardzo klasyka. Tak, jeszcze będziemy mieli tu i 3 tomy kolejnej klasyki. Ale wracając do tej książki. Kubuś Puchatek, no to chyba wszyscy wiemy. Jest to misiu, który poznaje chłopca, no i są też inne zwierzątka. No i przeżywają różne śmieszne przygody w lesie. I to jest dość króciutka książka, jak można tutaj zobaczyć. Ile ma stron? 133, licząc na końcu piękny obrazek. Pokażę Wam. No. Króciutka książka. Myślę, że będzie przyjemna do czytania i taka bardzo relaksująca. Nie będzie to wymagało skupienia, ale boję się, że mogę się zawieść. Ale myślę, że jeśli się nie zawiodę, to mi się spodoba najlepiej. No, nie ma nic więcej do powiedzenia. Osobliwy dom pani Peregrine. Dlaczego ja to czytam? Bo mi się bardzo podobał film. Oglądałam go chyba z 5 razy. Za każdym razem tak samo świetny. No i bardzo się pozytywnie zaskoczyłam, dlatego że jest więcej tomów, a filmu nie ma. Chyba. Nie patrzyłam. Ale jestem bardzo zaskoczona, przyjemnie, że jest kontynuacja.
No i są tu też piękne fotografie. Pokażę Wam. Tu jest jedna. Mam nadzieję, że tak samo mi się spodoba jak Osobliwy dom Pani Peregrine film. No i jeśli ktoś nie wie, Osobliwy dom Pani Peregrine opowiada o dzieciach, które mają osobliwe moce i jednego dnia przychodzi do nich chłopczyk, który ma jeszcze osobliwą moc i okazuje się, że jego dziadek też chodził do tej samej szkoły. Szkoły w cudzysłowie, bo to nie jest szkoła, to jest dom dla tych dzieci. I dziwne rzeczy się dzieją, a jego mocą jest to, żeby widzieć głucholce, czyli te potwory, które jedzą gałki oczne. Myślę, że mi się spodoba. Ale myślę, że będzie bardziej mroczne niż film. Myślę, że film nie jest taki straszny, a myślę, że książka będzie przerażająca. Mam na to nadzieję. Kolejne książki, kolejna klasyka. 3 tomy Paddingtona. Mamy tutaj co? Miś zwany Paddington. Paddington daje sobie radę. Jeszcze o Paddingtonie. Proszę, jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach, w jakiej to kolejności idzie, bo ja wiem, że pierwszy to jest Miś zwany Paddington. Ale tych dwóch ja nie wiem, w której to kolejności idzie. Absolutnie. Więc jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach, proszę was. Ale Paddington to jest miś, który wybiera się... Przepraszam. Spadła mi książka. Który wybiera się do Londynu, jak już muszę powtórzyć. I ten miś zadaje się z taką rodziną i przeżywa tam śmieszne przygody. No i to jest rozdzielone na 3 tomy. Jest też film, który bardzo polecam, bo oglądałam i się zafascynowałam, ale chyba nie ma 3. Myślę, że są tylko 2. Ale są świetne i mam nadzieję, że książki też będą świetne. No i też to jest taka urocza historia i jest o dobroci ludzkiej, ale i też o tym, jak człowiek może być zły. I ostatnia książka, Awantura o Basie. Ja miałam to przeczytać jakieś 2 książki temu, czyli pół miesiąca temu.
Dlatego, że raz patrzę sobie na półeczkę i mówię, dostałam to w tamtym roku na Dzień Dziecka, no i nie tknęłam. Przeczytam. Dwa rozdziały, jakbym całą książkę przeczytała, czuję się, to było koszmarne. Lecz nie usuwam go z listy, bo nadal chcę przeczytać i doznać tych samych emocji, co inni ludzie, którzy przeczytali tą książkę. Więc chociaż nie jestem przekonana do niej, myślę, że kiedyś, kiedy nie będę miała pomysłu, chętnie przeczytam. Więc na pewno to nie był dobry czas teraz. Myślałam, że to będzie lekkie, a to wcale nie było. Ale myślę, że kiedy już będę przygotowana emocjonalnie do tego i umysłowo, to dam sobie radę ją przeczytać. Dobrze, to na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek się bardziej podobał Wam niż tamten i że lepiej sobie daję radę. No i to by było na tyle. Do widzenia. Pa!